Dla wszystkich fanów nowie, oczywiście. Jak widzę, mam na swoją tą pioseneczkę, ale po co ci nagrywam kolejny odcinek o niej, bo znalazłem aż kilka tajemnic w tej oto naszej ukochanej, nowiutkiej pioseneczki. Luczek e, Minecraft, tej piosenki Minecraft. To to łapka w górę, żeby kilka więcej filmów, a na może i sekretów. Nie wiadomo, nie wiadomo. Sekret to od razu zauważyłem. A to, że na tej kartce jest nazywany losowy ślad. Mam oczywiście takim jedną taką tajemnicę. Chcę ten nasz losowy piesek ma domek. Serio. Ja nie żartuję. Już wam nie mówię już niczego. Ale nie to.
Gdy raz.
Nie. To to od nowa.
Gram w Minecrafta od lat pięciu z kolegą Luczkiem, co jest na zdjęciu. Wykopaliśmy już tyle drewna, węgla, kobla, no i diamentów. I pokonaliśmy smoka, na ścianie jego głowa. Diamentowa zbroja odwieszana jest na stojak. Za nami długa droga, więc chyba to już pora. Chyba pora, by się zrelaksować. O, więc dołącz do nas dzisiaj. O, pokaż swojego skina. Całą noc kopałem diaksy, zapomniałem, jak wygląda słońce.
Ej, co to było? Co to było?
Nie myślę o niczym innym jak o, o, pokaż swoje
Widzowie! Chwilę, czekajcie. Widziałem coś tutaj nowego. Czekajcie. Zapauzuję na tym, że jest widzowie nasza nowo odkryta tajemnica. Piesek! Lusowy piesek jest to oglądałem Lucek Pipek, który właśnie to jest dla nich. I, i widzowie, jak będziecie oglądać nowy film z tajemnicy, to od razu będziecie mieli od wszystkie tajemnice chyba, od właśnie Lucka i Pimpka. Jak się uważa jakieś inne, to od Lucka, no to może wam pokażę. To już pokażę. Tak wam już pokazuję tylko te tajemnice, to ja zauważyłem. I już wam mówię, dlaczego jestem największym fanem Lucka, nie ma większego chyba. Podkryłem tajemnicę, a właśnie tam już jest Luka.
swojego skina. Całą noc kopałem diaksy, zapomniałem, jak wygląda słońce.
To już nie, nie, nie może być tajemnica, no bo to właśnie każdy zna.
Nie myślę o niczym innym, jak o tym, by wskoczyć do wody, najlepiej na bombę. Cały czas tylko w Minecrafta grać, tylko w Minecrafta grać, bo to jest mój cały świat. Dlatego buduj świat, Każdego bloku jaki masz, z każdego bloku zrobisz domek, więc Minecraft graj, yeah, yeah.
Mhm.
Wstać, zjeść, pić, grać, wyjść, wrócić, iść, spać.
Dobra. I kolejna tajemnica to jest u tom imię. Czekajcie chwilę. Widzicie, mam tu pimpka, ale imię też tam jest. Widzicie, wszyscy, wszyscy to widzą. Tutaj. Tajemnica kolejna. Jeśli lubicie akurat ludzka, to już macie odcinek taki.
Brać, iść pod domek, zrób prank. W łapce mam wiaderko, zaraz idę po wodę. Muszę zbudować basen pod moim domem, bo teraz są
O, i widzicie tam? Koło pimpka jest luzowy domek. Kawałek luzowego domku. Każdy to widzi właśnie. Mam akurat tak dobrze, że mam latarkę, jest bardziej wyraźniej. I widzicie tamten domek? Bo ja widzę, a wy na pewno też widzicie, bo mam akurat na, idealnie nad kamerą. I to będzie wszystkie tajemnice, które akurat wam przygotowałem. Akurat się odkryłem nową rzecz, to sobie pos poszukam.
wakacje i chcę zamoczyć ogonek, ale nie skoczę do morza, bo jest dla mnie za głębokie. To jest ten czas, którego mi brakowało. Creepery mają taki chill, że nie wybuchają, a szkielety zamiast palić się, to się opalają. W takie klocki to by się pograło. O, więc dołącz do nas dzisiaj.
E, widzowie, chyba widziałam coś.
O,
Czekaj, no to jest serduszka.
więc dołącz do nas
<gasps> Tak! Luzowa tabliczka pływa w serduszkach. Gdzie to do pływa tabliczka. Ale sztos. Czy wiedzieliście w ogóle o tym? Bo ja nie. Kurde, ile tej tajemnicy odkryliśmy.
dzisiaj. O, jest ciepło, chcę popływać. Dzisiaj czuję się jak zombie, no bo też już pali mnie to słońce. Nie myślę o niczym innym, jak o tym, by wskoczyć do wody, najlepiej na bombę. Cały czas tylko w Minecrafta grać, tylko w Minecrafta grać, bo to jest mój cały świat. Dla
Czekaj, tutaj też może być jakaś tajemnica. To sobie najlepiej dobrze popatrzę. Hmm. Hmm. A, to jest jakiś tam płotek. O, nie ma niczego chyba. Może tu chyba będzie jakaś tajemnica, czekajcie. Dajcie mi po... Nie ma tajemnicy, szkoda.
jaki masz, z każdego bloku zrobisz domek, więc Minecraft graj.
Kolejna tajemnica! Kolejna, widzowie. Tutaj był różowy piesek. Widzicie?